Serdecznie witamy i zapraszamy czytelników na spacer po nowej siedzibie Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Na tym etapie mogę powiedzieć, że idzie wszystko zgodnie z planem i powinno to się udać. Pod koniec roku powinniśmy obiekt oddać do użytkowania zamawiającemu i użytkownikowi.
Z lewej strony głównego wejścia znajdować się będzie wrzutnia nocna, gdzie czytelnicy będą mogli oddawać książki dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Wewnętrzny dziedziniec, który będzie miejscem wypoczynku, relaksu. Czytelnia muzyczna pomieści zbiory podarowane przez pana Reicha i przez pana Jagodzińskiego. Będzie to niewątpliwie perełka naszej biblioteki.
Na pierwszym piętrze, w strefie przeznaczonej dla najmłodszych czytelników, w tym miejscu zaplanowaliśmy pomieszczenie dla rodziców z dziećmi, które będzie służyło do nakarmienia czy przewinięcia maluszków. Tuż obok wypożyczalni dla dzieci znajduje się pracownia plastyczna dla przyszłych artystów.